Siemaneczko, z tej strony PeQe. Zapowiadałem, że będą zmiany na kanale i to jest jedna z tych serii, która będzie teraz stale na kanale, czyli przegląd cheatów, aka prezentacja cheatów. Jak zwał, tak zwał. Zachęcam, żebyście zostawili łapkę w górę, jeżeli się taka seria wam podoba, bo to naprawdę motywuje i po prostu pomaga mi w rozwijaniu kanału. Więc łapka w górę może się należeć lub się nie należeć, zależy po odcinku. Też zmieniłem troszeczkę program na chwilę do montowania, więc możecie napisać, czy się podoba taki montaż, czy nie. Efekty jakieś nowe. Tak więc zapraszam też do subskrypcji kanału. Teraz się pojawiają inne osoby, które zasubskrybowały w ostatnich 48 godzinach mniej więcej. Tak więc zapraszam już do odcinka, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie, jakie cheaty mam zaprezentować. Tak więc zaczynamy. Zacznijmy w ogóle od danych takich technicznych, wiecie, takie typowe szczegóły, jak ten cheat się prezentuje. Powiem wam, że ma po prostu ogromną ilość modyfikacji, jest to ponad 100 cheatów, dokładnie nie liczyłem, tak podaje producent, jak otworzyłem pierwszy raz w tej nowej wersji, oczywiście w wersji 6.1, otworzyłem pierwszy raz GUI tego cheatu, te menu tego cheatu, po prostu wow, patrzę, o kurde, tu jest ponad na pewno 100 cheatów. Dodatkowo wersje w Wurście są od 1.7 do 1.11, czyli na wszystkie serwery tym cheatem wejdziecie, nie polecam oczywiście, ale mówię, że wejdziecie na 100% jakieś cheatcrafty czy jakieś inne. Jedynym minusem tego cheatu, tak ogólnie, można powiedzieć, że jest bardzo łatwy do wykrycia, bo jedyna opcja tak jakby z usunięcia go to jest po prostu w statystykach. To jest po prostu, że klikamy, możemy go wyłączyć, ale bardzo łatwo jest go włączyć po prostu wchodząc w statystyki. Bardzo łatwo go jest wykryć. Kiedy w naszej wersji mamy właśnie Wursta, to nasze menu główne prezentuje się w taki sposób, że mamy taką zakładkę jak Alt Manager, służy ona do po prostu zmieniania ników. Po prostu bardzo przydatna, fajna rzecz. Nie wiem, jak to określić, po prostu jeżeli ktoś chce się z konta na konto przełączyć, mega przydatne, ewentualnie ktoś nas zbanuje, wtedy też jest mega przydatne. A w samym po prostu trybie wieloosobowym mamy jakieś proxy, mamy jakieś różne serwery, można wyszukać, więc mnóstwo opcji, tak więc co mogę więcej powiedzieć? Nie będę się na nimi rozwodził pojedynczymi, przejdźmy już do kolejnego punktu. Powiem tak, cheata troszeczkę poużywałem, wiecie, żeby potestować, ale na cheatcrafcie widzicie. Tak więc powiem wam tak, najgorsze co można tutaj zrobić w tym cheacie to grać nie na pełnym ekranie, bo to wygląda tak mniej więcej. Taka jest czcionka. Nie wiem, czy autorzy mają, tutaj raczej nie ma w opcjach tutaj jakiejś innej czcionki, przynajmniej nie widzę. Naprawdę jest ogromna czcionka, jak nie grać na pełnym ekranie, tylko tak was uprzedzam. Gram na cheatcrafcie, wiadomo, tutaj jeszcze pokażę szybko opcje. Troszeczkę źle to wygląda, tak, ale po prostu działa to wszystko dobrze, tak? Nie ma tutaj żadnych kompletnie problemów, można sobie nastawiać nie wiadomo ile. Mogę sobie tu zwiększać, kurde, no nie widzę tego. Nie, no teraz sorki, ale teraz nie pokażę wam tego teraz, nie? Okej.
Enable, ok. Nie, co ja naciskałem, ok. Powiem wam tak, cheat jest spoko, dużo modyfikacji, nie ma żadnych problemów. O, coś mi się odpaliło. Dobra. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o prezentację cheata takiego w tym. Mamy tu różne bindy, jeszcze mam tutaj możliwość wyłączenia tego cheata w statystykach. Klikamy Disable Wurst, klikamy Done. Tutaj nie mamy naszej kiełbaski, tej takiej, wiecie, takiej charakterystycznej, fajnej kiełbaski. Tu ktoś też się obraca. Tak więc wylogowuję się do menu i tutaj czysty niby Minecraft jest, nie? Ale jest naprawdę bardzo łatwo do wykrycia w statystykach, czy nawet po rozmiarze. Może wam rzucę zaraz, jaki jest rozmiar tego, bo troszeczkę to waży, jednak 100 modyfikacji to nie jest taka prosta sprawa, tak więc ja już wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć, zapraszam do złapkowania tego wideo, do napisania komentarza, bo to naprawdę mi pomaga w rozwoju kanału, a za miesiąc, dokładnie, nie, troszeczkę może więcej niż miesiąc, będę składał nowy komputer i możliwe, że nawet na live'ie, ale to jeszcze zobaczymy. Tak więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć! I jeszcze zapraszam do zapoznania się z nowym planem odcinków, bo jutro o godzinie między 16 a 17 wleci odcinek o turnieju PvP. I żeby się zapisać, też trzeba być na mojej grupie na Facebooku, tak więc zapraszam do mojej grupy na Facebooku i tyle. Trzymajcie się, cześć!